Witam. Przedstawiamy nowe narzędzie do wstawiania siatek zgrzewanych do konstrukcji żelbetowych. Tu mamy przykład rysunku docelowego wstawiania siatek, rysunek stropu ze zbrojeniem dolnym płyty. A tutaj mamy na przykład zbrojenie bliskie ściany żelbetowej i odpowiednie jeszcze zestawienie stali siatek z pełną informacją, z gatunkiem stali, średnicami siatki, rozmiary oczek, rozmiary tych siatek z, z informacją końcową, powierzchnią brutto łączną siatek i ciężarem brutto wszystkich siatek. Teraz pokażę, jak to użyć. <clears throat> Zaczniemy od zbrojenia dolnego płyty. Mamy okienko. Wybieramy numer siatki, na przykład numer jeden. Wybieramy gatunek stali siatek, na przykład S T trzy S B pięćset, warstwę zbrojenia, na przykład dolną, układ yy, położenia siatki na rysunku, czy, czy w układzie poziomym, czy w pionie. Yy, wybieramy z biblioteki yy, siatki standardowe lub typowe. W wartościach zielone to mamy wartości takie yy, typowe, które oczywiście możemy zmieniać. Przykładowo wybieramy siatkę Q trzysta siedemdziesiąt siedem. Punkt P jeden, czyli wstawienie, nadanie kierunku położenia siatki. Mamy opis w skali jeden do pięćdziesięciu z pełną informacją. Numer siatki, typ siatki, warstwa zbrojenia, wymiar L zbrojenia głównego i drugorzędnego. L razy B. Powielanie siatek robimy narzędziem standardowym ZwCADa, na przykład co metr osiemdziesiąt w prawo i mamy rozłożone zbrojenie siatek na stropie.
Następnie będziemy zbroić ścianę o wymiarach tam pięćset siedemdziesiąt dziewięć na trzysta trzy tysiące czterdzieści milimetrów. Wywołujemy jeszcze raz okienko. Wybieramy numer siatki, numer dwa. Warstwa zbrojenia będzie bliska, czyli zmieniam literkę na B. Wybieramy na przykład siatkę w przypadku dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Korygujemy wysokość do zamówienia na trzy tysiące milimetrów w układzie pionowym dalej i wstawiamy. Nadajemy kierunek ułożenia i mamy wstawioną siatkę. Powielanie następuje narzędziem standardowym ZwCADa i mamy rozłożone zbrojenie z zakładem ponad trzysta milimetrów w ścianie żelbetowej. Następnie przystępujemy do ustawienia zestawienia stali siatek. Tu mamy dwie opcje, do Excela lub do D W G. Wybieramy do D W G, do rysunku, w rysunku. Zaznaczamy bloki atrybutowe z opisami. Znajdujemy punkt wstawienia tabeli zestawczej i mamy pełną informację co do typu siatki, gatunek stali, średnicę siatek, rozmiary oczek, rozmiary siatki zbrojenia głównego i drugorzędnego, L razy B, ciężar jednostkowy, ilość tych siatek w projekcie, powierzchnia łączna brutto i ciężar tych siatek. Dziękuję.